Jednak dostaję od Was sygnały, że wolicie nie ćwiczenia z rollerem, ale rolowanie. No właściwie pewnie taki był zamysł zakupu, żeby się rolować, no inaczej mówiąc, no robić sobie masaż powięziowy. Zacznijmy od pleców. Taki pewnie był też cel. Kupię sobie roller, będę masował sobie plecy. A więc plecy w takim delikatnym rolowaniu najpierw zaczniemy od oparcia pleców czy rollera o ścianę. To rolowanie będziemy robić w paru etapach. Zacznijmy od najniższego. Nogi idą do przodu. Schodzę do pozycji krzesełkowej, roluję sobie lędźwia, po czym prostuję nogi. Nawet i wchodzi mi delikatnie na górną część tutaj pośladków ten roller. Góra, dół. Ja właściwie nawet robię to za szybko, to powinno być wolniej. Tym charakteryzuje się mięsień, nie mięsień, tylko masaż powięziowy. Idę, idę wolniutko, wolniutko góra, wolniutko dół. Właściwie szukam miejsc, gdzie najbardziej mnie boli. Gdyby mnie tu gdzieś bolało, zatrzymuję się w tym miejscu z naciskiem do momentu. Trzymam ten nacisk do momentu, aż ból puści i przesuwam roller dalej. No tutaj jest u mnie ok. Przesuwam go wyżej. Odcinek piersiowy. Jestem oparta plecami, całymi plecami na rollerze. Nie prawą bądź lewą stroną. To będziemy robić w leżeniu na plecach, dlatego że tutaj nacisk jest nieznaczny. Jest przyjemnie, po prostu przyjemnie. Góra, dół, tutaj mnie też nigdzie nie boli. I ostatni etap, taki piersiowo-szyjny, chociaż do szyjnego to raczej nie dochodzi. Zatrzymujemy się na pierwszym kręgu odcinka piersiowego, bądź ostatnim, czyli tym najbardziej wystającym kręgu odcinka szyjnego. Było przyjemnie, teraz będzie jeszcze lepiej, mocniej w leżeniu. Dalej masujemy plecy, tutaj już nacisk jest większy. I jedna moja uwaga, nie leżymy prawą i lewą stroną pleców na rollerze, tylko wybieramy jedną ze stron, czyli na przykład stronę prawą. Nieduży ruch, możemy sam odcinek lędźwiowy wymasować. Dosyć dużo pracy Was będzie to kosztowało, dlatego że pośladki są uniesione, brzuch pracuje. Mogę zjechać, znaczy iść do góry, zjechać niżej też krótkim odcinkiem. To samo robię na drugiej stronie. Tutaj za krótki ten wałek. Pokażę Wam to jeszcze na innym wałku. Róbcie, róbcie. 90 i jest mięciutki. Lepiej się przekłada strony. No już Wy już jaki kupiliście, taki kupiliście. Jestem tu.
I roluję drugą stronę. Czy to góra, czy to dół. Jestem. Ok. Plecy mamy wyrolowane. Przynajmniej 5 razy w górę, w dół, nie więcej. Mięśniowy i przesuwa krew. Więc no niby przesunie krew i napłynie nowa, ale jak zrobicie za dużo tych ruchów, i uwierzcie mi, mam doświadczenie, bo sama to przeżyłam, normalnie miałam stan zapalny mięśni, więc dużo tego nie róbcie, 5 ruchów wystarczy. Bardzo wolno, szukajcie sobie tych punktów spustowych, czyli tych punktów najbardziej bolących. Mamy pośladek. I teraz pośladkiem siedzimy bokiem, dlatego że nie masujemy kości kulszowych, na których my siedzimy, tylko masujemy część tutaj tą. Tam, gdzie pani pielęgniarka daje zastrzyk, to właśnie tutaj tą częścią jesteśmy na rollerze. I lecimy góra-dół i tu już boli. Idę, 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 idę sobie, szukam. O, niech będzie tu. Przechodzi. Ok. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Mogę sobie jeszcze raz przemasować. Jest. Drugim pośladkiem robimy to samo. To już zrobicie sami w domu. Teraz zostajemy na tej samej nodze i mamy zginacze. Żeby było nam łatwiej, możemy zrobić dwie nogi. Dwie nogi nie naciskają tak mocno na wałek jak jedna. Pośladki muszą być uniesione. I to już jest wasza fantazja, jak wy to zrobicie. Czy chcecie mieć tak nogi, czy chcecie mieć prosto nogi, czy chcecie mieć w ogóle jedną nogę tylko na rollerze i jedziemy góra-dół. No tak jakby od stawu do stawu. Ok. Nic mnie tu nie bolało, na całe szczęście. Łydka. Albo jedna łydka, no albo żeby tak nie bolało, to dwie. Zacznijmy od dwóch. No nie jest źle. Spróbuję sobie na jednej. Od stawu do stawu. Na całym brzuścu od początku do końca. Tu się zatrzymam, to mnie coś tu boli. Jeśli położę pośladki, już moja noga nie naciska tak na wałek. No, że tak powiem, nacisk jest średni. No i teraz coś, co najbardziej cieszy nas na zajęciach, to jest rozmasowanie naprężacza. Cudownie tutaj jest napięta powięź i ona cudownie boli. Leżę bokiem, podpór na przedramieniu, nogi mam w powietrzu. Niektórzy robią to tak i nogi mają opuszczone. Ja na razie zrobię coś takiego. To też należy do Waszej wyobraźni. Tutaj mam podniesiony ten bok i masuję. Od biodra, czyli od tej Waszej tej kulki, staram się iść aż tutaj do boku kolana.
I z powrotem. I tu tych punktów znajdziecie milion. Już mnie boli. Dobrze, jeszcze chwilę. Rozluźnijcie mięsień. Rozluźnijcie nogę. Ok, mogę przesuwać. A, o milimetr dalej i o milimetr, jeśli też boli, to też zatrzymaj. Trzymaj, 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 trzymaj. Jeśli ten nacisk jest dla Ciebie za mocny, a najprawdopodobniej jest, połóż sobie tą jedną nogę z przodu. Nie będzie może Ciebie tak bolało. Ok. No i mamy mięsień czworogłowy. Obydwa, góra, dół. Jest, jest. No on tak nie boli, nie boli, to wszyscy mówią, o to nie boli, a przychodzą do domu, a na drugi dzień jest dramacik, bo mięsień czworogłowy zaczyna boleć. I od kolana do pachwiny. Góra, dół, góra, dół sobie szukam. Można zrobić to oczywiście jedną nogą, czyli jeden mięsień. Au, aż mi coś tam przeskoczyło. O, to jest już solidniejszy nacisk. Zostawiam sobie. I rozluźnienie. Pokazuję Wam to na szybko. Wymasujcie do momentu, aż faktycznie ten ból Wam przejdzie. Jeszcze tylko łydki. Nie, jeszcze tylko, jeszcze nam trochę zostało. No i łydki też. Masujemy, masujemy. Co Was będzie boleć? Będzie Was bolały na pewno mięśnie trójgłowe ramienia, dlatego że ta pozycja, o ta, ona sobie je napina, te mięśnie. To dobrze. Moje panie mówią na to pelikany, więc przy okazji sobie wzmocnicie. No i mamy łydkę. Mogę jedną. O, tutaj. Robię to wałkiem, rollerem o długości 90 cm, używany do pilatesu czy do jogi. I on jest miękki. To jest najmiększy, jaki znalazłam. Jest rewelacyjny dla kobiet. Naprawdę nie trzeba się twardymi torturować i wcale nie muszą mieć wypustek. Wystarczy coś takiego, są nawet takie wałeczki cienkie, no o takiej małej średnicy, no żeby zrobić tylko w celu zrobienia masażu powięziowego. Co jeszcze chciałam Wam pokazać? Rolowanie przywodzicieli. Odsunę najpierw roller, żeby Wam pokazać, jaka to będzie pozycja. To będzie taki jakby plank na kolanach, z tym, że na jednej nodze, bo ta noga będzie tu na rollerze. Ok. Brzuch napięty i od kolana do pachwiny. Góra, dół, góra, dół.
5 razy, nie więcej. Niektórym jest potrzebne też rolowanie tej strony. To nie są plecy, to nie jest brzuch, to jest tu okolica, tutaj łopatki. Pozycja plażowa. Użyłam sobie koszulkę w spodnie. I teraz szukam tego miejsca. Pośladki mam uniesione. To po to, dlatego, żeby tutaj z ciała był nacisk, z tej okolicy był nacisk na roller. O, i tu mnie boli. I tu mnie boli. Widzicie, rolowanie to nie taka łatwa sprawa, bo trzeba najpierw się naćwiczyć, żeby móc tutaj coś wyegzekwować. O, centymetr przesuwam. O, idę w dół. Co milimetr mam właściwie tutaj problem. Ok, na koniec najfajniejsza rzecz, taki relaks. Połóż wałek pod lędźwie, między lędźwiami a kością krzyżową. Połóż się na ziemi. Wyprostuj nogi, wyprostuj ręce i leżysz. O, rozluźnij brzuch, rozluźnij nogi. Niektórzy bardzo lubią przeprosty, więc tak chwilę zostań. I dzięki.